Hej, cześć T V Oes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy bardzo, ale to bardzo nietypowy odcinek, gdyż mamy chyba pierwszy raz, jak na tym kanale recenzuję zestaw z serii Lego D C Comics, więc hej, jest to naprawdę duży postęp. E, no i wiecie, ogólnie z reguły nie recenzuję zestawów z serii superbohaterskich ani nic, bo no z reguły się na nich nie znam, więc trochę się nie wypada wypowiadać na takie tematy. Ale niedawno, a raczej w tym roku, wy-, wyszedł zestaw Lego siedemdziesiąt sześć tysięcy trzysta dwa z Supermanem i Lexem Luthorem, więc no stwierdziłem, że na pewno ten zestaw kupię, ponieważ figurki Supermana nie mam, a też figurka Lexa Luthora też nie jest niczemu sobie. W sumie też fajna postać, więc stwierdziłem, że ją kupię. No i taka będzie oto recenzja tego zestawu, więc zaraz się widzimy. Zaczynając od takich rzeczy, y, nieklockowych, to pudełko jest bardzo ciekawe. Mamy tutaj narysowanego Supermana, tutaj mamy zesta-, pokazaną bitwę z, y, no właśnie Lexem Luthorem i Supermanem. E, co do pewnych takich moich, e, uwag, to przejdziemy później. Ale no, ale tutaj mamy już pokazane, że no jednak ten mech jakoś za bardzo nie służy mu. No bo nie powiem. E, otwiera się od dołu, więc jest to naprawdę ciekawe, bo rzadko się, znaczy rzadko. No to jest inna, trochę inny styl właśnie otwierania zestawów niż taki, do którego jestem przyzwyczajony, bo z reguły od boku otwieram albo coś w tym rodzaju, więc no. A instrukcja... A instrukcja jest taka w miarę przejrzysta i całkiem, no całkiem fajna, nie powiem. I teraz przejdziemy do samego zestawu. Sam mech prezentuje się tak. E, jest on zbudowany z tych takich oto części, które są dosyć często wykorzystywane w Lego mechach. E, ma czerwone stopy i generalnie ma, ma tak płaskie stopy, że raczej ostuda żadnego nie zaczepicie, więc no raczej mi to jest dla mnie bardziej na minus, więc polecałbym co najmniej zamienić jakieś te klocki. Ale szczerze tak off topic to dodam, że jestem bardzo wielkim fanem tych gładkich klocków, bo nie wiem, jakoś lubię, ja jakoś szczerze przyznam. E, no i tak, ogólnie same stopy no są dosyć takie, no za dużo tutaj, znaczy można tutaj poruszać i to jest naprawdę spoko, można poruszać stopami, można poruszać nogami, no tylko te zgięcie jest raczej takie na stałe, więc nie ma co tutaj oczekiwać. Można na spokojnie również tego mecha odczepić i przez to możemy sobie albo tutaj jakoś urozmaicić zabawę, że no to jest jakieś wysuwające się górna część, albo coś w rodzaju, że jak na przykład spakujecie go gdzieś, to możemy tak go, e, rozłączyć, żeby się jakoś części pogubiły, bo z części, które mogą się pogubić, to raczej chyba tylko te ręce i one też są zbudowane z podobnych części co nogi, raczej podobnych, to są te same części. E, mech jest czteropalczasty, taki, taka ciekawostka. Mm, ma właśnie te takie szare palce czy coś w tym rodzaju. Mm, z tyłu zaś ma coś w rodzaju, kurde, jetpacka. Tak, to jest dosłownie jetpack, yy, żeby się poruszać szybciej. Podoba mi się to. To ma chyba też imitować trochę pelerynę Supermana, więc no mi się podoba. Ale i tak chyba najbardziej podoba mi się ten tutaj plate, który jest nadrukowany. Mm, rzadko spotykam, e, właśnie te takie duże trójkąty, chyba tylko jako część pod jakąś tutaj, e, ścianę albo podłogę, więc naprawdę fajne wykorzystanie go. No i oczywiście możemy oczywiście otworzyć kokpit, ale no w kokpicie no nie spodziewajmy się tutaj zbyt wielu rzeczy, ponieważ, e, no nie zmieścimy tam za dużo na przykład jakichś paneli sterowniczych ani nic w tym rodzaju. Ale jak na pelerynkę to może sobie na spokojnie zmieścić się ta figurka. Chociaż przejdziemy teraz do chyba mojej jednej z największych uwag co do tego zestawu, bowiem czy to nie dziwne, że Superman, czyli postać, którakolwiek potrafi sobie poradzić bez jakichś dodatkowych sprzętów ani nic, bo człowiek ze stali te sprawy, walczy w mechu przeciwko człowiekowi, który nawet nie ma supermocy, czyli Lexem Luthorem. No, według mnie Lego mogłoby o wiele lepiej zrobić, albo dając mecha tylko Luthorowi i byśmy mieli Supermana do walki z nim, albo, co by tutaj byłoby bardziej be-, e, ciekawe, dodać zwyczajnie drugiego mecha, e, żeby Lex miał cokolwiek jakieś szanse w pojedynku. Ja na szczęście to przewidziałem i pewien mech z Lego Ninjago posłuży mi jako mech dla Lexa Luthora. No, można by powiedzieć, że jakkolwiek szanse są wyrównane, chociaż tutaj by o wiele bardziej pasował ten nieszczęsny mech Lloyda cztery plus serii Lego Ninjago Evo, ale niestety go nie posiadam, może dzięki mnie. No jak widzieliście, w sumie już wcześniej wymieniłem tutaj te części, bo z reguły powinny być tutaj dwie takie duże katany, a ja już sobie tutaj po prostu zamontowałem takie czerwone piny i w nie wczepiłem kryptonit oraz również ten pistolet. Więc dobra, chyba jakkolwiek figurki, znaczy mechy mamy omówione i teraz przejdziemy do minifigurek. A co jak co, ale minifigurki są jedną chyba z powodów, dla których większość osób kupuje te mechy, bo hej, dostajemy całkiem fajne minifigurki i teraz z reguły dostajemy dwie minifigurki do mechów, więc jest to naprawdę fajne. I zaczniemy oczywiście od tej dobrej strony, czyli Supermana. No, postać praktycznie przez wszystkich znana, więc nie ma co za bardzo, e, tutaj tłumaczyć. W tym roku wychodzi film z Supermanem, więc prawdopodobnie ten zestaw mógł być jakąś taką pseudo-promocją tego filmu, bo z reguły właśnie Lego, jeżeli chodzi o tematy D C, to chyba tylko porusza temat Batmana. A Superman, no, no klasyczna minifigurka, prawdopodobnie już mieliście go mieć, bo pojawił się w jednym chyba magazynie lub coś w tym rodzaju, lub mieć inny zestaw. Ma pelerynkę, która wygląda super, ma też swoje czarne włoski i ma oczywiście dwa wyrazy twarzy, taki bardzo fajny, spokojny, a drugi dosłownie, no wkurzony, dosłownie istny Homelander. <laughs> No, ale no raczej wiadomo, no, Superman umie strzelać laserami z oczu, więc no, czysta filozofia, więc raczej oczywista oczywistość tak zwana. E, a po złej stronie barykady mamy Lexa Luthora, no i to jest naprawdę koks minifigurka. No chłop się tutaj dozbroił w niezłą zbrojkę. E, posiada również naramiennik, mm, taki, który jest chyba również wykonany z kryptonitu, bo się tak, no bo ma podobny taki, się również świeci jak ten tutaj kryptonit. No jest oczywiście wyposażony w nowy rodzaj stud shooterów. Nie wiem, który gorszy, czy starszy, czy lepszy, ale starszy, czy nowszy, ale no, mogę to jakoś przeboleć. Chociaż najlepiej się sprawdzają tylko jako działka, bo jako takie do trzymania minifigurek wydają się naprawdę za ogromne, ale no w sumie akurat tutaj może pasować. No oczywiście, jak pamiętacie, stud shootery to no, umią dosłownie wystrzeliwywać, raczej większość z nimi już miała styczność, więc nie ma co opowiadać. No i jeszcze dostajemy kryptonit. Bardzo fajnie, jak ktoś chce osłabić Supermana, to o, może dosłownie go nim y, nakarmić, czy coś w tym rodzaju, więc, więc no. Podsumowując, uważam, że mech Supermana jest naprawdę fajnym zestawem. I jak ktoś chce mieć po prostu minifigurkę Supermana albo Lexa Luthora, bierzcie w ciemno, bo jest to naprawdę spoko zestaw, e, który no, mówię, głównie jest pod figurki, bo sam mech, choć jest bawialny, nie powiem, no to jest raczej taką średniawą konstrukcją i głównie, no umówmy się, Superman raczej nie potrzebuje mecha, ale powiedzmy, jakby ktoś chciał na przykład jakoś przebudować tego mecha, to bazowy model jest jak najbardziej y, udany, muszę to przyznać, i bawialny. No i co, według mnie ocena, no dobra, powiem to, ocena dziesięć na dziesięć, głównie za figurki i za możliwość zabawy, chociaż nie, odejmę jednego punkta, czyli będzie dziewięć na dziesięć, ponieważ według mnie powinny być tutaj dwa mechy. E, więc no jakkolwiek, jak ktoś ma jakiegoś zielonego mecha, czy to jakiegoś z Lego Ninjago, czy to Ziblob Robota, e, i na przykład nie przepada za bardzo za Dreams, ale chciał mieć chociaż ten zestaw, e, i teraz mu już jest niepotrzebny, to może go przebudować. Nawet widziałem na YouTubie taki fajny film. No i proszę bardzo, mamy wykonane. I cóż, to już ode mnie na tyle. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał i widzimy się w kolejnych. Elo, cześć i siemanko.